Federek na kukurydzę i wjechał pierwszy jazik. 53 cm. Robimy małe donęcanie. Udało się złowić. Branie do brzegu. Tutaj mi piękny jazik wylądował w końcu. 51 cm wraca od razu. Pięknie to wygląda. Dziś próbujemy pierwszy raz w tym roku, w tym sezonie. Wieczorem malutką nockę może zobaczymy. Troszkę po ciemku bynajmniej połowimy. Zobaczymy, jak będą ryby współpracowały. Nie będzie za zimno, może i do rana. Także biorę się szybciutko za rozkładanie, szybkie nęcenie. Po spombie oczywiście leci koszyczek. Nęcimy jeszcze koszyczkiem, tak aby zanęta szybko dotarła do dna. Nie musiała się rozsypywać i robić dywanu. Bardzo ładnie widać, gdzie jest trawka. Fajna zabawka na tak właśnie trudną wodę, jak tu jest, gdzie jest dużo zielska, gdzie musimy szukać tego czystego miejsca. Pierwsza rybka. Podejrzewam, że karpik. Taki fajny karpik. Od razu wraca do wody. Taka piękna złota rybka. Ranek już się widno robi, a tu taka potężna łopata. Karpik. Maluszek o poranku. Zakończyłem wędkowanie. Taka piękna łopata rano mnie obudziła. 3964 cm.
Największa łopata. Dobra, zdjęcie tylko robię i spadają do wody. Mega nocka. Jestem z chwili. Jem kolacyjkę. Piję gorącą kawę. Mam nadzieję, że jak ja się najem, to i rybki podejdą głodne. I pierwsza potężna łopata. Takie potężne łopaty. Piękne jazie. I jedna ryba, która mi się spięła przy podbieraniu leszczy. Piękny jazik. Kapłoć. Po tylu godzinach pierwsza ryba. No to leszczyk. Połasiła się na kukurydzę. Ciutek może mniejszy, ale ekspresowy drugi leszczyk. Ryba po rybie. Jazik 52 cm. Bardzo szeroki, gruby.
Taki potężny lechuń.
62 cm. O północy. Druga piękna łopata w pełni księżyca. Po 12 w nocy. Ryba po rybie. Ogon niczym moja ręka. Cztery leszcze weszły, jak widzieliście. Udało się wszystko nagrać. Proszę zobaczyć, jakie potwory. 64 cm. Podejrzewam, że w granicy 4, ponad 4 kilo. Gruby towar. Taki piękny wynik z nocy. Jak widzieliście, było grubo. Już ich nie będę mierzył ani ważył. Plus, minus. Wszystkie takie same. Dwa tutaj mniejsze leszcze.
Mam nadzieję, że coś uda się połowić. Dzisiaj jestem wieczorkiem. Zobaczymy, najprawdopodobniej ostatnia nocka w tym sezonie. Mamy pierwszą potężną nocną łopatę. Że to jaś, bo tak walił łbem. Więc taki wynik. Jeden złoty mniejszy leszczyk, jeden jazik i 5 potężnych łopat. Uciekamy i do następnego, żeby mnie deszcz nie złapał.